Witamy na naszym kanale YouTube myjki kropka E U. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu parownicę Kärcher S C dziesięć dwadzieścia oraz jej bliźniaczy model S C dziesięć trzydzieści B. Parownica S C dziesięć dwadzieścia dostarczana jest z następującymi akcesoriami. Dysza podłogowa, ściereczka do dyszy podłogowej, dwa elementy przedłużające, dysza ręczna, ściereczka do dyszy ręcznej, dysza punktowa, szczotka do dyszy punktowej, odkamieniacz oraz instrukcja obsługi. Natomiast w parownicy S C dziesięć trzydzieści B dodatkowo znajdziemy żelazko. Aby przygotować parownicę do pracy, należy zmontować potrzebne akcesoria. Do dyszy podłogowej zakładamy ściereczkę. Dyszę ręczną możemy użyć samą bądź ze ściereczką w zależności od rodzaju powierzchni. Do dyszy punktowej zakładamy szczotkę. Wszystkie akcesoria podpinamy bezpośrednio do pistoletu parowego lub wykorzystujemy do tego element przedłużający. Aby użyć żelazka w modelu S C dziesięć trzydzieści B, wtyczkę podpinamy bezpośrednio do gniazda znajdującego się w tym urządzeniu. Przed uruchomieniem parownicy wlewamy wodę do zbiornika i zakręcamy korek wyposażony w zawór bezpieczeństwa. Zawór bezpieczeństwa pozwala nam odkręcić korek tylko wtedy, kiedy urządzenie jest zimne.
Następnie wtyczkę wpinamy do kontaktu. Po około dziesięciu minutach gaśnie pomarańczowa kontrolka i urządzenie jest gotowe do pracy. Zielona kontrolka sygnalizuje podłączenie zasilania. W parownicy S C dziesięć trzydzieści po podłączeniu żelazka możemy używać go w poziomie, jak i w pionie, dzięki dużej ilości pary wyrzucanej pod ciśnieniem około trzech bar. Aby nie przypalić lub wyświecić prasowanych tkanin, używamy specjalnej, nieprzywierającej stopki do żelazka. Dzięki temu nawet delikatne tkaniny nie będą przypalone ani wyświecone. Do parownic firmy Kärcher oprócz wyposażenia podstawowego możemy podłączyć następujące akcesoria. Dyszę do usuwania tapet, szczotki z mosiężną szczeciną, szczotkę ze skrobakiem, dyszę do czyszczenia i odświeżania tekstyliów, parową szczotkę turbo, która dzięki wirującemu strumieniu pary dociera do trudno dostępnych miejsc. Zestaw ściereczek do czyszczenia kuchni, łazienki oraz posadzek, dyszę do czyszczenia okien i luster oraz do parowni z żelazkiem specjalną nieprzywierającą stopkę, która pozwala na prasowanie delikatnych tkanin takich jak jedwab, czarnych koszulek, koszulek z nadrukiem oraz koronek. Aby parownicą serii S C wyczyścić lustro bądź szybę, wystarczy użyć dyszy okiennej. I gotowe. Do czyszczenia kranów, fug oraz miejsc trudno dostępnych możemy użyć dyszy punktowej wraz ze szczotką.
I gotowe. Do czyszczenia posadzek używamy dyszy podłogowej wraz z elementami przedłużającymi oraz bawełnianą ściereczką. Po wyczyszczeniu uzyskujemy niemalże sterylną powierzchnię, a cały brud zbiera się na bawełnianej ściereczce. S C dziesięć dwadzieścia to doskonałe urządzenie pozwalające czyścić bez użycia detergentów, pozostawiając niemal sterylną powierzchnię. Świetnie sprawdza się w trudno dostępnych zakamarkach łazienki, w czyszczeniu płytek i paneli oraz w usuwaniu tłustego i zaschniętego brudu w piekarniku. Używając S C dziesięć dwadzieścia oszczędzamy wodę, a sam czas sprzątania skracamy nawet o połowę. Jest to urządzenie, które powinno się znaleźć w każdym domu, ale należy pamiętać, że do profesjonalnych zastosowań trzeba dobrać bardziej odpowiedni sprzęt. Ponadto S C dziesięć dwadzieścia jest najprostszą parownicą firmy Kärcher, która jest wyposażona tylko w jeden zbiornik wody i nie posiada możliwości podłączenia żelazka. Modele parownic z możliwością podpięcia żelazka lub wyposażone w nie wykorzystywane są do pracy codziennej, skracając czas prasowania i czyniąc je przyjemnością. Do parownicy S C dziesięć trzydzieści możemy podpiąć żelazko, a S C dziesięć trzydzieści B zostało w niej fabrycznie wyposażone.